Maneczko widzowie, dzisiaj nagrywam odcinek po Brookhaven. Jak widać, jestem z moją siostrą. Siema, przywitaj.
Siema.
I dzisiaj będziemy nagrywać, jak, jak my lubimy grać w Brookhaven. Jak, jak widać, wczoraj był Halloween. Yy, I my, i my zbierali, zbieraliśmy cukierki.
A zbieraliśmy cukierki.
I, idzie, i właśnie idziemy robić dom na dwanaście.
Mam nadzieję, że wam się spodoba nasz film.
Ja, jak, jak, jak na, wam będzie się podobać filmiki, to będziemy więcej takich, takich filmików nagrywać. Na przykład... Oj.
Też na YouTube.
Ten dom? Dobra, widzowie. Yy, taki dom.
Bleh.
Jak, jak nam się nie spodoba, to zmienimy. No, czyli wyjdziemy i wejdź, wyjdziemy z Robloxa. No.
Nie no, spoko jest.
Nie, no dobra, git jest.
Jaki piętrowy. Wow, jeszcze na dole jest.
No lole!
No.
Nie, zostawiamy.
Tak.
Dobra, Daniela, gdzie masz? Moja siostra ma na imię w Robloxie Dewerek dziesięć. Oczywiście dawajcie followa, nam będzie bardzo miło. I przed odcinkiem dajcie łapkę w górę i subskrypcję i, dać, i dajcie komentarz, a my znam z góry dzięki i y, na przykład my gramy, no pokażę wam, jak my gramy i tak ten odcinek będzie trwać tak trzydzieści minut, nie wiem. Dobra, Dania, ja tu mam. Widzowie, ja tutaj mam. Obok te... Ja tutaj mam.
Ty?
Tak, a ty możesz mieć y, tutaj, tutaj.
Tutaj? Nie, no jest tutaj. A tutaj.
Tak, tutaj.
Okej, ja mogę jak chcę udekorować.
Dobra. My też bierzemy to i udekorujemy sobie pokój. Ja zazwyczaj biorę tutaj komputer i udajemy, że zarabiamy. A jak, a jak wam się spodoba i zarobimy jakieś pieniądze na zdrowie i to, to, to kupimy robuxy, a za te robuxy na przykład wydamy na jakieś fajne game passy. A, no, a my lecimy. My dzisiaj... Mm, mm, widzowie, mogę, może będę chyba... Może będę mało e, mówić, ale, ale postaram się bardzo często mówić. Na przykład, oj, dziesięć procent. To musimy tak nagrać. Nie, dobra. To tutaj usiądę i tak. Nie. No to bez telewizora. Nie, w sumie z telewizorem.
Dobra. Zaraz przyjdziemy do pokoju Danieli, czyli mojej siostry. Dobra, tutaj będzie. Tutaj tak. I tak. O. Idziemy do pokoju mojej siostry. O, tutaj. Tutaj Daniela sobie, tutaj moja siostra sobie leży na hamaku. A ja już udekorowałem. Dobra, no to... Ty też mów, mów. Yy. O, o, widzowie, ktoś do nas puka. O, o, chyba do nas Hunter dzwonił. Nie wydawało mi się. Widzowie, poczekacie tutaj chwilę i skoczę po ładowarkę i zaraz wrócę. Ładowarkę, ładowarkę. Widzowie, wróciłem. I ja... Ja stoję w miejscu. Widzowie, postaramy się dwa, dwa filmiki na jeden dzień y, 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 to nagrywać. Dan- Daniela, pójdziesz po... Daniel, w sumie chodźmy do spalni. Do spalni. Widzowie, mi... Widzowie, my się przenosimy do innego pokoju. Nie. Chodź.
Patrzcie też.
A to się... Widzowie, sorry za to wszystko, że, że jakieś dźwięki są dziwne, ale
Weź pośledź.
po prostu my mamy... Dobra. Ach, i teraz jesteśmy uratowani. Widzowie i... Pa... Dobra, my teraz... Daniela... Dan... Daniela, teraz będziemy mieć kolację, okej? Kolację.
Dlaczego?
No, ozdobiłaś.
Nie.
Okej, ale chodź zjedz kolację.
Czekaj, ja chcę zrobić siebie jako Zoe.
Damy, tutaj damy witamy. Tam, nie, źle. Ta moja siostra się przybiera za Zoe. Jak, jak, jak nie wiecie, co to jest, to tutaj w rogu jest pokazane. Tutaj w rogu jest pokazane. Ja my, mm, ja, ja, ja sobie robię kolację. Widzowie, na trzysta subów robię live'a na Brookhaven i będzie można... I po prostu trzeba mi wysłać zaproszenie, za-, zaakceptuję i będziemy grać sobie na Brookhaven. I, i na, na pięćset subów ja robię piosenkę swoją. Okej, ja sobie...
Pisasz koszulkę Zoe?
Zoe...
Koszulkę Zoe.
Ale nie, bo tu tak nie wyszuka.
A, okej.
No, wpisałem Zoe.
Zoe, okej.
Dobra, Dani- Daniela, ja tutaj nam robię kolację.
Ale tutaj ci pokazuje Zoe.
Ale do, a, no i co z tego?
Ja chcę Zoe.
Ale nie rób ze skina Zoe.
Ja chcę.
Albo nie będę nagrywać.
Okej.
Dobra, widzowie. Moja siostra się przybiera za Zoe, więc chwilę.
Znalazłam koszulkę.
Zoe?
Tak.
Widzowie, ja tutaj sobie czekam na moją siostrę, razem sobie zjemy kolację, obejrzymy jakiś film, co nie?
Tak.
No, tylko trzeba chwilę poczekać, a ja sobie pójdę na, na chwilę do swojego pokoju. Sobie pogram chwilkę, na przykład w... Nie to. O, sobie robimy gierkę.
Zo.
Dobra, teraz gram, teraz sobie pogram w Fortnite'a.
W.
Fortnite, tu, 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 tu. Ja wiem, jak się pisze Zoe, napisać Zo.
Widzisz, Zoe. Spodnie. Spodnie Zoe.
E, no wpisałem Zoe Pants. Dobra. Ach, pograliśmy sobie tak. E, e, jak on wszedł? Mój znajomy. Przepraszam widzowie za niego. Na trzy łapki w górę robimy drugą część. Fajnie, ty tak zrobiłaś? O, moja siostra zrobiła.
No.
Właśnie wam pokażę. Trzy, dwa, jeden i pyk! To jest Zoe.
Widzowie, na trzy łapki w górę. Jak dacie trzy łapki w górę, robimy drugą część Brookhaven. Chodźmy tam do stolika. Zrobiłam nam śniadanie.
Gdzie?
A znaczy kolację, tutaj. Nie tu, tu usiądź, obok mnie.
Da, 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 da.
Masz, masz.
A.
Jemy, am niam niam. Niam, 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 niam.
Ale my chodziliśmy do szkoły?
No my chodzimy do... Nie, my skończyliśmy szkołę. Dobra.
Ja już jadę gdzieś.
Nie, bo przecież jest wieczór. A, jedziemy za niedługo na ten, na...
Wiem. Na namioto. Na, na, na namioty.
Je, jedziemy, pakuj, pakuj się. Pakujemy się i jedziemy na namioty, widzowie. Proszę zesta... Dobra, no, no. Mm, szukam, szukam czegoś. Tylko nie mogę znaleźć tego, widzowie.
Wziąłem cukierki. Dużo?
Gdzie to jest? Yy. Dobra, znalazłem. Już? Jesteś gotowa?
Wziąłem cukierki i walizkę tam i tam są moje rzeczy.
Ja, wa ja waliz.
Ja wziąłem wszystkie moje rzeczy.
Wychodzimy. Widzowie. A, musimy włączyć wszędzie światło.
Marek, ale ty zmarowałeś?
Ale musimy wyłączyć wszędzie. Ale no i co? Niech sobie tam leży. Wyłączamy, widzowie, wszędzie światło, bo...
Czekaj, mogę ja gdzieś jeszcze? Ja chcę tu. Ach.
Dobra, ja, ja na górze wyłączam i na dole, a ty możesz tutaj. Dobra, w moim pokoju. Tu, tak. Dobra, wyłączamy teraz światło.
Dobra. Na górze, a tutaj wyłączyłeś?
Ja właśnie wyłączam całe piętro. Teraz trzeba na dół iść. Widzowie, przepraszam za tego znajomego. On po prostu chodzi ze mną do szkoły i po prostu mnie... W... Teraz akurat on chyba nie wie, że ja nagrywam odcinek. I dlatego mi spami. O, i jeszcze tutaj w łazience i chyba wyłączone wszędzie. Dobra.
A czy się wokoło, czy jak drzwi?
Ja ci, ja ci zrobiłem.
Ale gdzie to?
Dobra, wychodzimy. Widzowie, teraz jest ranek i my jedziemy. Dobra. No nie, dobra. Ym, jakiś samochód. Jak byle jaki. Byle jaki wziąłem. Jesteś? Tak. Namioty. Widzowie, bo ja tak dobrze nie pamiętam, gdzie są namioty.
Przykucuj.
I przepraszam, przepraszam za tego C B C. Które strony? Tutaj.
Wiadomo, możliwe, że jutro nagramy drugą część, jak będą trzy łapki w górę. No jesteś. Wychodzi, ja tutaj zaparkuję. No, hops. Dobra, widzę. Tutaj się wprowadzamy. No i ja tutaj na górze. Co? Ktoś tutaj jest? Co? Co? Nie wiem. Coś się tutaj odwaliło. Tutaj na...
A basen jest.
Mów normalnie.
Basen jest?
Basen... Nie wiem.
Szkoda, ale mógł być. Ja idę na drory.
I ja, no ja też właśnie. Widzowie, jak nie wiecie, gdzie są drony, jedziecie w tą okolicę i je, idziecie na tą górę. Widać chyba gdzie. Ja sobie tam szybko dojdę. Widzowie, przepraszam za te dźwięki. Jak, jak, ben, <clears throat> jak będę miał robuxy, to kupię prywatny. Za sto robuxów, więc muszę mieć sto robuxów. No chyba, że ktoś będzie taki miły, że mi zdonatuje, to się jemu odwie, od, wdzięcznie, od, odwie, odwdzięcznie. Przepraszam widzowie za mój polski. Nie umiem go jakoś bardzo dobrze. Czasami. Nie wiem. Rozdzielamy się. Ja, ja lecę, widzowie, do tej fabryki.
Ja tu na pewno to widzę.
Na zdrowie. Na zdrowie. No my tu parkujemy. Dobra, widzowie, jesteśmy. Wow! Pierwszy raz to jestem. Yy. I co? Jest. Siema! Ja nie wiem, gdzie ja poleciałem. Jak tutaj weszłem? Ale to nie wiem, ja wychodzę z fabryki. Yy... Nie, bo ja chcę tutaj wchodzę. Tutaj.
Dobra, tutaj. O, wyszliśmy!
Już.
Aha, a my nie mamy dronu.
Ale nie
Widzowie, szybko dole, dojedziemy tam. Ty wychodź.
Ja no idę do domu.
Dobrze, Mini Cooperem dojedziemy.
No to teraz?
Nie, nie wiem. Widzowie, dobra. Y, widzimy się, jak tam dojadę.
Ale gdzie?
No, na namioty.
No ty, ale czekaj, ja nawet nie jestem.
Gdzie? O, tutaj. Namioty? Ja źle pojechałem. Ja, wod, ja, ja wodą. To auto jest fajne, więc... Widzowie, może kupimy to. Albo premium na pewno to... <clears throat> Jak... Dobra, widzowie, dojechaliśmy tutaj. Tylko nasza Zoe nie wiem, gdzie jest. Widzowie, jak coś, w Brookhaven w szkole teraz są te wakacje, więc my sobie pojechaliśmy na namioty. Za tydzień wracamy, siema. Co robimy? Dobra, ja, sobie, ja chyba sobie trochę popłynę. Dobra, to nie działa. Płynę! Chodź, chodź. No Daniela. Zoe. Mogę cię nazywać Zoe?
No, gdzie jestem?
Hmm, płyniemy. A nie, a nie. Widzowie, pierwszy jaki Game Pass kupimy, to chyba kupimy premium. Albo to. Jo, fajne. Widzowie, trwa konkurs o tysiąc robuxów. Znaczy o sto. Jak chcecie wygrać, musicie dać łapkę w górę, subskrypcję i macie i napisać swój nick w komentarzu pod tym filmikiem i, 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 i ja wybiorę dziesięć randomowych osób z komentarzy. Mogą wygrać albo sto robuxów, albo tysiąc. O, moja siostra gdzieś idzie, zaraz wróci. Widzowie, dziwna ta Zoe trochę. Dobra, teraz do... Sobie, przepraszam.
Nagrywam odcinek. No, co mi to? Nagrywam odcinek sobie. Zwykły? No, mów coś wreszcie. Dobra, widzowie. Widzowie, widzimy się do następnego odcinku. Nara.